Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Słuchajcie, nie mogłem się już doczekać, kiedy na-, będę nagrywał ten odcinek, ponieważ dostałem kilka propozycji w komentarzach, e, w tych wiadomościach prywatnych na nazwę drużyny. No i spodobały mi się, nagrywam tego samego dnia, co odcinek poprzedni. I wiecie co, zakładam drużynę. Zakładam drużynę o nazwie It. Nie, to zrobimy tak. YTSquashGang chciałem napisać, ale właśnie YTSquashGang. I okej, tutaj opis będziemy sobie, mm, e, wiecie, będziemy sobie później uaktualniać. YTSquashGang, zapraszam serdecznie, już stało się założone. I teraz tak, szukamy tak, oponkowiczów <laughs> i ludzi, którzy ogarniają. Już za, będę za chwilkę zapraszał moich widzów, którzy chcieliby być w tej drużynie. Także, no, jeśli chcecie dojść do tej drużyny, napiszcie komentarz z waszym nickiem i ja was dodam, albo wpiszcie sobie w, tutaj w ranking, e, pozycję tej drużyny, bierzecie pokaż drużynę i tutaj możecie sobie, możecie sobie tutaj wyślij zaproszenie. Ja mam zaprosić członków, ale wy tutaj macie zgłoś podanie, więc klikacie, piszecie, piszecie o tutaj w tym komentarzu, że jesteście o, z mojego kanału Szyrle dwanaście i ja was automatycznie zapraszam i jesteście ze mną w drużynie. Także nie wiem, czy będziemy to po prostu, e, lecieć dalej, po prostu chciałem to, e, wiecie, mm, po prostu utworzyć tą drużynę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. E, opis i notatki sobie po prostu poustalamy. No nie wiem, to chyba byłoby na tyle. Ja sobie tutaj porobię jeszcze parę misji i zacznę za-, zapraszać, e, inne osoby. Bo tu się nie wiem, co się opłaca robić jeszcze. Muszę poogarniać te sprawy, więc serdecznie zapraszam. I, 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 no i jeśli się wam spodobało, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Także do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.